Pan Robert Bubnowicz, Górnik, pan Zbigniew Smułka, MKS. Bardzo proszę panów trenerów o osobiste wypowiedzi, pierwsze oceny. Bardzo proszę, panie Robercie.
Przyjeżdżając do Kluczborka na pewno wiedzieliśmy o sile zespołu MKS-u i powiem szczerze, że czuliśmy tutaj respekt, ale na pewno nie przyjechaliśmy tutaj, żeby ten mecz przegrać i tutaj na pewno była duża motywacja i mobilizacja przed tym spotkaniem. Często się tak zdarza, że na drugoligowych boiskach ten, kto wykonuje stałe fragmenty, po nich strzela bramki, wygrywa spotkanie. Nam się udało to na początku spotkania i mieliśmy później taką taktykę, żeby się cofnąć, zagęścić środek pola, cofnąć się na własną połowę i szukać kontry. Tutaj muszę podziękować swoim zawodnikom, zrealizowali to. Myślę, że MKS przez większość czasu był w posiadaniu piłki, większość czasu spotkania, ale grali do 16 metra i tutaj ciężko im było znaleźć jakąś receptę, choć kilka razy na pewno zagrozili. Tutaj dobra postawa Jaroszewskiego, który grał wysoko, przecinał prostopadłe podania, złapał piłkę z rzutu rożnego w ostatnich minutach i tutaj no, muszę go pochwalić, jak i cały zespół, i gratuluję chłopakom.
Dziękuję bardzo, proszę, panie trenerze.
No cóż, ja po takim spotkaniu mogę powiedzieć, po raz kolejny trener przeciwnej drużyny, już kilkakrotnie to słyszałem, po porażkach mówi, że gramy ładnie, mamy dobrych piłkarzy, mamy dobry zespół. Natomiast co z tego? Były przedmeczowe założenia takie, żeby grać skrzydłami, żeby dośrodkowywać, jeżeli będzie sytuacja strzelecka, żeby uderzać z dystansu. No, z nami wszystkie zespoły się cofają bardzo nisko i to jest recepta na to, żeby się przeżyć. Boczna strefa, dośrodkowanie, strzał z 25, z 30 metrów. Niestety w pierwszej połowie totalne zero w tej sytuacji. Znaliśmy stałe fragmenty gry, byliśmy przygotowani na to ustawienie. Nie wiem, jak można było przepuścić tą piłkę. No i niestety muszę powiedzieć, że jak cały czas zespołowi powtarzałem, musimy grać ładnie, musimy grać w piłkę, musimy mieć posiadanie, musimy wymieniać podania. No niestety w tej lidze, jak i w większości w polskiej piłce, to jest nieistotne. Istotne jest kopnąć do przodu, strzelić bramkę i się bronić. I to dzisiaj Górnik Wałbrzych zrobił świetnie i w tej lidze ja chłopcom powtarzałem, że stałe fragmenty gry, determinacja i to jest najważniejsze. I musimy być ostrożni z tyłu, bo jeżeli dostaniemy pierwsi bramkę u siebie, jest bardzo trudno cokolwiek zrobić przeciwko dziewiątce broniących zawodników.
I to dzisiaj się nie udało. No, niepokoi to, że tych klarownych sytuacji było tak naprawdę niewiele, ale przez to, że nie było dośrodkowań, nie było strzału z dystansu, nie było determinacji, nie było agresji. No i było widać, że również nie było sił na tyle, żeby z taką determinacją jak chociażby z Rakowem Częstochowa usiąść na rywalu, wybiegać spotkanie. Obawiałem się tych okresów, gdzie będziemy grali co 3 dni, to się potwierdziło. No jest mi bardzo przykro, ale chłopcy dali z siebie wszystko, po prostu na dzień dzisiejszy na tyle nas stać. I ta liga musi nas nauczyć pokory, musi nas nauczyć szacunku dla przeciwnika i ciężko musimy pracować, żeby grać o jakieś cele, bo niestety szczęścia nie mamy i to gołym okiem widać, a w sporcie to szczęście jest czasem potrzebne. Mam nadzieję, że się odwróci. Dziękuję.
Dziękuję.
Ja mam pytanie, jeśli można, do trenera Smółki.
Proszę.
Panie trenerze, w mojej ocenie Abramowicz był jednym z najlepszych zawodników MKS-u. Co zadecydowało o tym, że... Znaczy, nie wiem, czy trener ocenia, że Jarosiński popełnił błąd. Ja za daleko byłem, trener pewnie też, ale skąd ten pomysł na zmianę w bramce?
Ja powiem tak, Łukasz Jarosiński przychodził do nas nie po to, żeby przyjść tylko trenować. Ciężko pracuje na treningach. Na treningach jest, muszę powiedzieć to z pełną odwagą, lepszym bramkarzem od Mateusza. Młodzieżowcy byli w dobrej dyspozycji i Karol Fryzowicz, który zagrał dobre spotkanie, i Dejka, który fizycznie może nie jest jeszcze na cały mecz gotowy. Natomiast no ja przed tym meczem pomyślałem, że Łukasz się wychował w Wałbrzychu, był w bardzo dobrej formie, pauzuje w pucharze. Chciałem dać szansę piłkarzowi, kadrę mamy szeroką, chcę rotować tym składem, odciążyć tych doświadczonych zawodników. Założenia były takie, żeby Ulatowski i Glanowski grali po 45 minut. No niestety, no, dostaliśmy głupią bramkę natomiast Łukasz Jarosiński zagrał bardzo dobre spotkanie i tego bramkarza stać na wiele. I to na pewno nie miało żadnego wpływu na wynik dzisiejszego spotkania. Na pewno miały wpływ rotacje w składzie. Myślę, że ciężko jest wejść zawodnikowi w mecz, który gra mało, ale ta liga jest bardzo długa, runda jest bardzo trudna i musimy tak robić. No, jak mówię, szczęście dzisiaj nie było po naszej stronie i przegraliśmy spotkanie, natomiast kadrę mamy dwudziestokilkuosobową i ja muszę też reagować na to, że zawodnik jest w formie, na to, że zawodnik ciężko pracuje na treningach, udowadnia to swoją postawą i dostał dzisiaj szansę i uważam, ją wykorzystał.
Natomiast roszad, jeżeli chodzi o młodzieżowców, mamy tak mało, że niestety Jarek musi cierpieć z tego powodu, bo młodzieżowcy w tej drużynie nie dają takiej jakości, żeby wywalczyć sobie miejsce bez przepisów, niestety, ale myślę, że w większości drużyn w drugiej lidze ten przepis blokuje pewne założenia, ale go mamy i musimy sobie z tym poradzić. Wielu młodzieżowców przed sezonem testowaliśmy. Praktycznie wzięliśmy Karola Fryzowicza, który daje jakąś jakość z młodej ekstraklasy i Adasia Dejkę, dla którego jest to bardzo duży przeskok i trzeba spokojnie tego zawodnika wprowadzać do zespołu. No trudno, dzisiaj nie wyszło. No dalej do pracy.
Proszę bardzo, czy są pytania jeszcze?